W dniach od dwudziestego dziewiątego lutego do pierwszego marca w katowickim Spodku odbyły się piąte Międzynarodowe Targi Przemysłu Chemicznego. EXPOCHEM to targi i konferencje skierowane do szeroko rozumianego grona przedsiębiorców, inwestorów, kooperantów przemysłu chemicznego.
Celem targów jest tak naprawdę komercjalizacja nowoczesnych technologii i myśli badawczej, która rozwija się w instytutach naukowych i badawczych i przełożenie tego na przemysł, na wdrożenia. Stąd też mamy taką prestiżową nagrodę Grand Prix i konkurs innowacji i wynalazków i łączymy ze sobą dwa światy nauki i przemysłu.
Dzisiaj obserwujemy odnowienie i wzrost ilości firm, które zajmują się chemią, i to tą przemysłową, i tą kosmetyczną, i tą farmaceutyczną, i w innych jeszcze wielu dziedzinach, których nie sposób wyliczyć i wymienić w tej chwili. I stąd między innymi te targi od sześciu lat organizowane w Katowicach, ponieważ po pierwsze część wystawców jest właśnie z województwa śląskiego i w ogóle z południowej Polski, a również odbiorcy produktów, które są często półproduktami do dalszych procesów technologicznych, również znajdują się w tym obszarze gospodarczym kraju, jakim jest województwo śląskie.
W targach wzięły udział wiodące polskie i zagraniczne przedsiębiorstwa branży chemicznej, petrochemicznej i energetyki.
W obszarze i w branży chemicznej pojawiło się setki małych i średnich firm, które od nowa rozpoczęły w ogóle proces produkcyjny w zaawansowanych, często zaawansowanych technologiach, które mają własne laboratoria chemiczne i które coraz mocniej rozpychają się na rynku, w tym również na rynku międzynarodowym. Myślę, że seminaria, które towarzyszą wystawie, w części poświęcone również tym nowym technologiom i nowym wynalazkom wręcz w dziedzinie chemii, bardzo szeroko rozumianej dziedzinie chemii, no, uzasadnią twierdzenie, że przemysł chemiczny należy do tych działów gospodarczych, które najwyraźniej poszły do przodu, jeżeli chodzi o najnowocześniejsze technologie.
Mamy osiemdziesiąt czterech wystawców z Polski, w tym również cztery firmy z zagranicy Polski, Ukrainy, Francji, Niemiec. Na, na targach EXPOCHEM naszym partnerem strategicznym są Zakłady Azotowe Puławy, jest cała grupa Puławy, począwszy od mm, segmentu azotów po tworzywa sztuczne. Dodatkowo nowym partnerem, który na targach się pojawił, firma, która zaistniała w tej chwili na rynku, Polskie Konsorcjum Chemiczne, ono powstało z grupy Azoty Tarnów. Ponadto instytuty i instytuty badawcze i mm, chemia przemysłowa ciężka. Chemia się rozwija i potrzebuje dostawców usług po, od utrzymania ruchu, od rozwiązań technicznych, serwisowych po E, ochronę środowiska, ekologię, energetykę. Także w zasadzie kooperantami wszystkich takich firm większych przemysłu chemicznego są również mniejsze firmy spoza branży chemicznej.
Zorganizowanie międzynarodowej konferencji EXPOCHEM dwa tysiące dwanaście równolegle z targami zwiększa zainteresowanie liderów polskiego przemysłu chemicznego, zagranicznych partnerów i organizacji gospodarczych polskim rynkiem chemicznym.